Hej kochani, z tej strony Borówka i witam was w nowej serii na moim kanale z The Sims cztery z Samotnej Mamy. Tamte serie również będą, e, nie zapomniałam o nich, lecz no troszkę już mi się nudzą, więc chciałam dodać coś nowego. Samotnia Mama, to zobaczycie o co z tym chodzi, bo mamy nastolatkę, która jest no... No nastolatką jest i nie jest w ciąży i zobaczycie, o co chodzi. A więc tak. E, domek widzieliście już, mm, bo wam pokazywałam całą budowlę domku. E, oczywiście to będzie seria na modach. No i co? Teraz wam zaprezentuję y, strój y, Roxany i y, ten. No i rozpoczniemy naszą serię. Dobrze, a więc to jest Roxana i jej aspiracją jest y, pisanie książek. Jest wesoła, kocha koty. Ona jest taką naprawdę typową kociarą, bo no jak widzicie, mamy Lulu. E, mamy kotka, który co jest leniwa, przyjazna i jest sprytna. No i co? Tak wygląda nasza bohaterka. I tak, to jest jej pierwszy strój, drugi i trzeci. To jest wizytowy, sportowy, do snu, na imprezę, do pływania, yy, na ciepłą pogodę i na zimną. Pierwszy, taki wiecie, po mieszkaniu, a to jest drugi. No a Lulu ma po prostu taki zwykły sweterek różowy. Dobrze, moi kochani, a więc tak, Roxana sobie odrabia lekcję. No i e, co? Dlaczego Roxana jest nastolatką i dlaczego mieszka w takim wielkim mieszkaniu i ma na to wszystko? Dobra, jestem, e, nie, za, nie zauważyłam kompletnie, że e, ten, e, że nie <laughs> zmieniłam kwoty, a nie chce mi się zaczynać odcinka od początku, więc przepraszam was naprawdę za to, ale potrzebowałam właśnie do, zbu- do zbudowania e, tego wszystkiego. No ale tak, wracając, na, m, dlaczego ona miała e, na to wszystko pieniądze? A więc dlatego, że nastolat, e, nastolatki, Boże, e, Roxany rodzice, których nie ma już tak jakby, e, mieli dla niej mieszkanie na jej, e, tak jakby, na jej urodziny, może tak to nazwać. No i co? No i Roxana mieszka w mieszkaniu, które dostała od rodziców. A więc co? Chciała napisać swoją pierwszą książkę. W ogóle, Boże, pierwszą książkę. Boże, co ja gadam? Nie potrafię się dzisiaj wysłowić dosłownie. Yy, chciała napisać książkę, więc teraz sobie napiszę tą pierwszą książeczkę. No właśnie. Właśnie o to mi chodziło. Niech będzie taki tytuł. Dobra, więc ona niech sobie tutaj popisze. A my nie wiem, co możemy zrobić. Możemy się kotkiem zająć. Kotek, co może robić kotek? Nie słuchaj żadnej muzyki. Ta. Bo tu głośnik dałam, no ta. No i się znowu wszystko popsuło. Boże drogi, wróć do pisania. Yy, I co? I nic. Masz nie słuchać tej muzyki. <laughs> Ojejku, nie to, tylko bym chciała to. Dobra. Jezu, nie wiem dlaczego, ale zawsze mi się podoba to, jak koty wskakują tutaj na samą górę. To tak fajnie wygląda, to mi się tak podoba, nie? Ja czasami kiedyś, jak pierwszy raz zdobyłam ten dodatek Psy i Koty, to usuwałam tą opcję i, da, i klik, klikałam tyle razy na to, żeby tylko kot właśnie tu leżał, albo spał, albo nie wiem, w ogóle cokolwiek, nie? Dobra, zachciało ci się jeść, więc sobie pójdziesz ugotować coś w końcu. Yy, gotuj i może ugotujesz... Mm, a niech będzie sałatka owocowa. I weźmiesz tą sobie miotłę i yy, pozamiatasz. I jeśli będziecie chcieli... W sumie, yy, w sumie nie. Yy, wrzucę wam, yy, wrzucę wam tego linka do sprzątania, zamiatania miotłą zamiast odkurzacza, bo nie musicie mieć, przy tym modzie nie musicie mieć odkurzacza, wystarczy miotła, żeby wszystko posprzątać. To wrzucę wam linka, link znajdziecie po prostu w opisie, o może tak. Ten mod też wygląda fajnie, bo jest taki naprawdę, no, realistyczny strasznie. No i jak widzicie, to w tym modzie to jest, mod jest po polsku, więc, więc on mi się naprawdę podoba. Dobra, zjedz to. I później co możemy porobić? Um, hmm. W sumie to nie wiem.
Ale dobra, zobaczy się jak zjesz. Wiecie co? Okazało się jednak, że ja ten gło-, o Jezu, nie to. E, o, że ja ten głośnik muszę po prostu usunąć, bo ona nie może pisać tej książki właśnie przez ten głośnik. Więc no trochę słabo. No ale trudno, pisz tą książkę. No i dobra. Dobra, ona napisała książkę, więc teraz pójdzie... E, gdzie tu jest? <clears throat> To jest poczta? E, znaczy, <laughs> Boże, poczta, dobra, wiecie o co mi chodzi. E, wydaj to. No i potem możesz iść w sumie sobie skorzystać. No i pójdziesz spać, tylko przed, e, przed pójściem spać umyjesz sobie ząbki ładnie, zmienisz strój. I tak jak moglibyście zauważyć, zaczęłam grać tak bardzo i to bardzo realistycznie. I to nieważne jaką rodziną, ilu osobową. Nie chcę, żeby te Simsy wyglądały tak jak zwykłe Simsy, tylko gram naprawdę tak, no jakby to było prawdziwe, nie? E, umyjesz sobie ząbki i gdzie jest kicia? Tu jest kicia, no to możesz ją przytulić i pójdziesz sobie spać. Okej, a więc wstała. No i m-, pojawia się problem, bo będzie miała te pryszcze, w sensie pryszcze, trądzik, no ale trudno, więc co? Umyjesz sobie, zatuszuj trądzik, może być. <clears throat> Przepraszam. Użyj płynu do umycia twarzy i umyjesz sobie ząbki. No i znowu zmień strój. I teraz, <clears throat> Boże, przepraszam, ja nie wiem dlaczego mam taką chrypę. I może sobie weźmiemy ten strój. Nie płacz. No i się odświeżysz troszkę. Okej, a więc zaczynasz szkołę za godzinę, więc sobie teraz pójdziesz coś tak na szybciutko, na szybciutko, Boże, szybciutko pójdziesz sobie zjeść i możesz, y, zgasić to. A w szkole najwyżej znajdziesz jaką roz-, jakąś rozrywkę. No leć szybko, gdzie jest kotek? Kotek sobie na tym śpi, więc dobra. Więc o kotka się zbytnio nie martwimy. Dobra. No i zaczynasz sobie szkołę.
I wyślij w pojedynkę, dlatego że, e, dlatego że ona idzie do szkoły, a ja pododaję trochę nowych parcel, mm, na przykład y, tą restaurację i tak dalej, żeby po prostu było ciekawiej. A więc widzimy się zaraz, jak ona skończy szkółkę i gdzieś tam pójdziemy do fajnej knap-, knaj, knapki, Boże, do fajnej knajpki, knajpki. Boże, nie mogę, nie mogę się wysłowić dzisiaj, naprawdę. <laughs> Okej, a więc y, jesteśmy i jest poprawa oceny, więc jest już piąt-, piątkową, ale to bardzo dobrze. Y, I tak, dodałam na razie tylko y, ten, na razie dodałam tylko restaurację, bo nie chcę nic innego w sumie na razie. Y, więc może innym razem. Myszka tu biega. O. Poluj na myszy. Tak, specjalnie dałam norkę, żeby kotecek miał się czym bawić. Czyli z myszkami. Chociaż mamy szczura, nie? Tutaj mamy takiego stulka. Gdzie jest ten szczurek? O, tu. Tu mamy stulka. Więc no. Tak w ogóle to zobaczcie, kto do nas przyszedł, nie? Super po prostu. Po prostu świetnie. E, ona już to zrobiła. Mm, okej. A jego to wyprosimy. Niech se idzie. E, napełnimy miskę i pójdziesz e, coś sobie zjeść. Oczywiście. No i... Dobra, najpierw zrobisz te rzeczy. Więc idź. Pośpiesz się. Dobra, i pójdziesz sobie teraz e, skorzystać. Umyjesz zęby. I zmienisz y, strój do spania, no i pójdziesz sobie spać, bo w sumie nic innego nie masz do robienia. <laughs> Koteczek nie ma co robić i chodzi sobie po całym domu, co nie? O Boże. No, a teraz wskakuje sobie na klapki, nie? Super. Dobra, kobito, bo ty za niedługo masz szkołę, więc się jakby powoli... Dobra, nie, ogarnij się. Yy, zmień strój i ubierzesz to. I umyjesz sobie zęby. I może jak zdążysz, to się odświeżysz, chociaż naprawdę wątpię.
No, jak myślałam. Najwyżej się trochę spóźnisz, jak każda dziewczyna do szkoły, bo musi się pomalować, ogarnąć i tak dalej. O nie, ej, patrzcie! Patrzcie, co mi pokazało. Lulu uciekła. O nie, dlaczego? Dlaczego sobie idziesz? Kiciu. Ej, szczerze, to pierwszy raz mam coś takiego, że kot mi ucieknie. Dosłownie. Zawsze to mi psy uciekały, a teraz mi kot ucieknie. Ale ja nawet nie wiem dlaczego, bo o nią dobrze dbałam i wszystko. Hmm, smutno mi się teraz zrobiło. Niby mogę ją zawołać, ale nie chcę, bo mi się wszystko popsuje. No, uciekła i zaraz będzie, że cały czas ucieka i tak dalej. A to co to? O. E, ale że ten... Mm, cały czas będzie smutna, bo kota nie ma, a ona będzie, więc nie daję tego, po prostu dam tutaj, jak ona wróci, że yy, zgłosili zaginięcie kota. Dobrze, kochani, a więc ona wróciła i znowu, znowu poprawiła ocenę i teraz jest szóstkowa, to naprawdę bardzo szybko leci. No ale no dobra, no, a więc tak, najpierw co zrobisz, no to tak, rodzina. A nie, tu nie ma tego. Opublikuj zgłoszenie o zwierzaku i pada deszcz, nie fajnie. I yy, no i dobra, na razie to sobie zrobisz. Dobra. Yy, a więc ogłoszenie jest już. No i co? Yy, nie chcę, żeby ten odcinek trwał zbyt długo, więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Jeśli się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę, subika, komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!